Z diagnozą wyczerpanie i wyniszczenie trafiłam na oddział wiosny. Kazali mi spać, to spałam. Film mi się urwał nad rzeką. W filmie wszystko jest szare, jak w marcu. Kochamy się na stojąco. Bohater w sytuacji, której nie rozumie. Wyszłam ze snu z przestrogą, nie wsiadaj z obcą kobietą na sanki, to może, to może być królowa Kaju. Jakby co, wiem co robić. Dopóki jestem miauczącym psem na twojej krótkiej smyczy, na krzesłach w poczekalniach lubię siadać po kimś, kto mi zliże cukier z łyżek obojczyków i żyć na niby, na brudno, w połowie drogi skądś dokądś. Bo lubię ścieżki dźwiękowe, puste studia filmowe, w których sypie się plan. Nadpobudliwość miasta znam jak topiki w tropikach. Kiedy do mnie mówisz, rozdaję światło. I można mną leczyć, można mną prasować. W nagrodę mnie karze czerwony brylancik, jak dioda w ustach na Greenpoincie, więc weź mnie, weź, jestem mądra, wiem. W Norwegii się jeździ na nartach, w Szwajcarii jodłuje. I zabierz stąd te grafomańskie zdjęcia cipek z Norwich. Kiepskie książki miały jednak dopiero nadejść.
Zdarzają się takie historie na trasie. Autostopowicz mówi gdziekolwiek, a ty wiesz dokąd. Jest takie łagodne przejście, są takie miejsca, rozlewiska świateł chłodne jak menażki, niespieszne tętna mijanych miasteczek. Noc tam smakuje arszenikiem, miętą. Znikąd, mój przyjacielu. Kiedy byłam mała, myłam włosy cytrynowym mydłem. Na wiaduktach widywałam zjawy nie z tej ziemi. A tu U K F życiorys się pisze. Prognoza pogody dla podróżujących nocą. Załapujemy, jutrzejsze słońce będzie z weluru i rozstrzelane, kolby kukurydzy płoną już z cichym trzaskiem i biedronki, pasikoniki, białe ścinki suchego kopru. Kończy się sezon. Po nas, braciszku, po nas choćby potocznie.